Zwrot podatku za pobraną 13. emeryturę i 14. emeryturę otrzymają wyłącznie osoby, których dochód w roku 2023 nie przekroczył 30 tysięcy złotych w skali roku, czyli kwoty wolnej od podatku. Oznacza to, że miesięcznie nie można było otrzymywać więcej niż 2,5 tysiąca złotych. Jednak nie każda z osób kwalifikujących się do odebrania zwrotu podatku otrzyma taką samą kwotę. Według obliczeń Dziennika Gazety Prawnej zwrot podatku za 13. i 14. emeryturę może wynieść do 400 zł. Część uprawnionych do zwrotu otrzyma odpowiednio mniejsze kwoty. Dziennik Gazet Prawnej wskazuje, że najwyższy zwrot należy się emerytom pobierającym 2100 zł brutto emerytury miesięcznie. Oni ze skarbówki dostaną aż 412 zł. Emeryci otrzymujący świadczenie w wysokości 1500 zł mogą liczyć na około 270 zł zwrotu podatku. Z kolei osoby, których emerytura wynosi 2400 zł, dostaną do 120 zł zwrotu podatku. Nieco więcej, bo około 150 zł zwrotu podatku mogą otrzymać seniorzy z emeryturą na poziomie 1000 zł. Jeśli otrzymujemy emeryturę w wysokości 2500 zł lub więcej, zwrot podatku się nie należy. Podobnie na zwrot nie mogą liczyć emeryci objęci egzekucją komorniczą. Pieniędzy ze skarbówki nie dostaną również seniorzy, którzy nie opłacili mandatu lub zalegają z opłatą abonamentu RTW. Emeryci, którzy mają otrzymać zwrot podatku za 13. emeryturę i 14. emeryturę, otrzymają pieniądze w terminie zależnym od sposobu rozliczenia. Rozliczenie przez Twój IPIT gwarantuje wypłatę zwrotu w ciągu 45 dni od dnia złożenia PIT. Z kolei rozliczenie się na papierze skutkuje wypłatą zwrotu podatku w ciągu nawet do 3 miesięcy od dnia złożenia deklaracji podatkowej.